Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie dla byka na kwiecień 2021 roku. Rozkład będę robiła z talii The Light Seers Tarot. Oczywiście karty były wcześniej tasowane. Jeszcze trochę potasujemy i zobaczymy, jakie energie będą chciały się pokazać. I zaczynamy. W przeszłości mamy pazia kielichów. W przyszłości 6 kielichów. W teraźniejszości rydwan. Karta rada, 4 kielichy. Środowisko, otoczenie, księżyc. Trudność, as kielichów. Co zrobić? 7 mieczy. I wynik 4 denary. W sumie to bardzo piękne macie to czytanie, widzę tutaj, chociaż jakieś problemy też są. Zaczynamy. Zaczynamy od tutaj przeszłości. Mamy pazia kielichów, czyli właśnie taki zachwyt, więc mogło Was właśnie coś w przeszłości coś bardzo zachwycić, mogliście się właśnie do czegoś bardzo zapalić emocjonalnie, czy to do spraw związanych właśnie z relacjami, czy po prostu jakiegoś innego typu, czy to po prostu czy w pracy do jakiegoś projektu, czy po prostu do jakiejś pasji, no po prostu no, jakiś zachwyt, tak? Zachwyt, coś Was po prostu mogło właśnie tak poruszyć i właśnie taka radość zrobienia tego czegoś, tak? Że tutaj jest taka właśnie fajna energia takiej radości, takiej świeżości, przepiękna energia, naprawdę cudny taki stan.
I właśnie taki trochę też może niedojrzały, ale właśnie dzięki temu taki świeży i lekki, bardzo radosny stan tutaj się pokazuje w przyszłości. Coś mogło Was tak emocjonalnie po prostu poruszyć. Natomiast w teraźniejszości pokazuje się 6 kielichów, a jest tutaj może właśnie jakieś powroty do właśnie przeszłości, do jakichś momentów z przeszłości, które właśnie Was tak zachwycały, do momentów, w których byliście po prostu bardzo tacy szczęśliwi, radośni, lekcy tacy, bez właśnie jakichś obciążeń. Bardzo właśnie taki piękny, piękny, niewinny stan emocjonalnego szczęścia. Więc może do czegoś takiego może tęsknicie właśnie, ale może też oczywiście to mówić o jakiejś potrzebie równowagi właśnie też w życiu, żeby zapanowała właśnie w Waszym życiu równowaga. Też w braniu i dawaniu sobie i innym światu, a także właśnie też taka równowaga emocjonalna, wewnętrzna, więc zwróćcie na to uwagę, czy jest ten właśnie taki spokój wewnętrzny, emocjonalny. Więc na to może w tym czasie będzie trzeba zwrócić uwagę, przyjrzeć się temu. Natomiast w przyszłości pokazuje się też przepiękna energia. Energia rydwanu, czyli energia długodziałająca, wielkie arkana. Więc myślę, że może właśnie będzie potrzebna, że będzie taka potrzeba, żebyście się w sobie właśnie wzięli do kupy, żebyście się zintegrowali, żebyście z czymś mogli iść po prostu właśnie ostro do przodu, tak? I to potrzebuje tej waszej wewnętrznej spójności. A więc na to też zwróćcie uwagę. I tak jak mówię, to jest energia długo działająca, więc ona też może być wymagana, ta spójność wewnętrzna po prostu w waszych może pragnieniach, oczekiwaniach, żeby to był taki jeden głos, który będzie was prowadził, tak? Więc tutaj myślę, że to będzie bardzo ważne tutaj w przyszłości. Natomiast karta rada. Karta rada, cztery kielichy, czyli takie emocjonalne znudzenie, taka niechęć właśnie może do wchodzenia do czegoś nowego. Więc tutaj z jednej strony są powroty, właśnie mogą być jakieś powroty do przeszłości, do może jakiegoś stanu takiego emocjonalnego, właśnie fajnego tego właśnie pazia kielichów, tej radości, tej lekkości, a z drugiej strony tutaj może być właśnie taka niechęć, tak?
do otwierania się, tak? Że tutaj właśnie może być takie znudzenie, a po co, a może mi się nie uda, więc tutaj na to bym zwracała uwagę, tak? O, przepraszam bardzo, na momencik. I wracam już tutaj do czytania, więc tak jak mówiłam, żeby się tutaj nie obrażać, żeby po prostu wykrzesać jednak z siebie właśnie tą energię i żeby właśnie wyjść, jeżeli jesteście właśnie w takiej energii właśnie takiej niechęci do działania, do zmiany, takiego zamknięcia się emocjonalnego, to myślę, że jest to Wam zalecane, tym bardziej, że tutaj macie ten rydwan, czyli żeby właśnie ruszyć do przodu, no to trzeba się zintegrować. I tak jak mówię, no jest też tutaj wymagana też ta energia tej takiej integracji, więc też zwróćcie uwagę na to, czy właśnie nie wkrada się jakaś taka nuda, takie zniechęcenie, bo wtedy po prostu nie ruszycie tym rydwanem. Dobrze, więc tu jest taka rada. Natomiast Wasze środowisko, otoczenie pokazuje się tutaj jako księżyc, czyli może być niepewne trochę ktoś z Waszego środowiska otoczenia. Może to są sprawy związane bezpośrednio z Wami, może czuć się niepewnie, może wszystkiego nie wiedzieć, może właśnie poruszać się po omacku. I to może, mówię, być związane bezpośrednio z Wami, albo po prostu jest to osoba, która jest dla Was ważna, istotna w tym czasie, tak? I ona po prostu właśnie jest trochę taka, może być właśnie zagubiona, niepewna. Więc tutaj ma taki, no, w takim dosyć trudnym jest położeniu, w którym po prostu trzeba się zdać na intuicję bardziej, bo tych po prostu jest dużo tutaj niewiadomych. Natomiast trudność u Was jako trudność pokazuje się as kielichów. Więc tak jak mówię, potencjał jest ogromny tutaj w tym czytaniu tak naprawdę. Właśnie tylko trzeba się otworzyć, pozwolić sobie na pójście właśnie ostro tym rydwanem, więc naprawdę macie tak naprawdę tu przepiękną tą energię. Oczywiście no łatwo powiedzieć, otworzyć się, otworzyć swoje serce, otworzyć ten przepływ, tak, w sobie, taki wewnętrzny, żeby dzielić się z innymi ludźmi, tak, tą swoją miłością, tym swoim sercem, więc nie zawsze jest to takie właśnie proste i łatwe.
Ale jeżeli byście właśnie to jakby przepracowali i jakoś się z tym uporali, no to czytanie jest naprawdę przepiękne, tak? Bo jest możliwość pójścia do przodu. Macie w sobie ten potencjał cały. Karty Wam tak naprawdę bardzo sprzyjają, no to tylko trzeba jakby no, z sobą tutaj dojść jakoś do ładu właśnie, żeby ruszyć tym rydwanem. I tak jak mówię, to jest energia długo działająca, więc to ruszenie może właśnie możecie mieć szansę właśnie w dłuższym czasie, tak? Tylko no, trzeba się zebrać w sobie. Więc tutaj co zrobić? No może trochę siebie przechytrzyć, <laughs> może jakoś właśnie sprytnie do siebie jakoś właśnie podejść, żeby z tego stanu może takiego znudzenia, takiego zamknięcia, żeby się wyrwać, żeby właśnie zrobić może coś niekonwencjonalnego, żebyście po prostu może właśnie pomyśleli w jakiś taki właśnie trochę niekonwencjonalny sposób, tak? Żebyście na tą może swoją sprawę, na tą sytuację inaczej troszeczkę spojrzeli, tak? I może tutaj właśnie coś trzeba w dobrym takim słowa znaczeniu pokombinować jakoś, żeby z tego właśnie stanu tutaj wyjść i żeby się otworzyć, bo naprawdę karty Wam bardzo, bardzo sprzyjają. Tutaj jako wynik czy wskazówka pokazują się 4 denary, czyli właśnie też takie zamknięcie, więc myślę, że no tutaj bacznie trzeba zwrócić uwagę na to, co Wy robicie, tak? Czy właśnie się nie zamykacie, czy nie, bo może być tak, że właśnie nie dopuszczacie tej obfitości, tego, co może Wam świat właśnie tutaj dać, tak? Żebyście nie zamykali tego serca, żebyście właśnie emocjonalnie nie popadali w taką apatię, tak? Tylko no, jest tutaj właśnie zalecane, żebyście jednak wzięli się za siebie i żebyście właśnie ruszyli, a też nie przebywali właśnie w jakiejś przeszłości, nie wspominali, tylko brali się za to, co jest w tej chwili, tak? I myślę, że właśnie jeżeli tutaj posłuchacie zaleceń, więc to myślę, że to będzie wtedy tylko i wyłącznie wskazówka właśnie, żeby się tak nie zamykać, tak? A jeżeli nie, no to myślę, że to może być wtedy wynik, że takie właśnie zamknięcie się w sobie i po prostu Nikomu, nie wiem, nic nie dam, czy to właśnie emocjonalnie, czy no takie właśnie zamknięcie. I wtedy tym rydwanem, wtedy nie ruszycie tym rydwanem. A szkoda byłoby, bo naprawdę energię macie bardzo piękną, bardzo sprzyjającą, tylko po prostu no, trzeba to w sobie pewne rzeczy przepracować, żeby właśnie ruszyć. Oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim dziękuję za uwagę. Hej!